Byłem goniony przez ten dziesięć minut. Zen Game Mode Grace. Okej, w ostatnim update'cie został dodany jakiś Zen chyba. I chcę sobie zobaczyć, o co to chodzi. Ty, to jest fajne. Co jest? Podoba mi się to. Ojcz. I tu się chyba z czasem coś zaczyna dziać, tylko nie wiadomo co. Zmuszasz mnie do takiego skakania tutaj, z tego co widzę. Co? What the hell? What the hell, Jante? Cofnąłem się? Co? Run. Co? Ja nie wiem, czy w ogóle w dobrą stronę. No kurde, z żadnej... O, o, te po mnie, o, znów to jest. Teraz w którą stronę mam iść? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. To jest najgorsze, że tutaj muszę jeszcze tak jakoś skakać. O, o. Znów to coś. Tylko że ja się teraz cofam. Co? Nie rozumiem tego. Zen, dostałem dokument, okej. Jest już tak, kurde, z dziesięć minut, może piętnaście, tak ciągle skaczę i no, no i nic. Nic się nie dzieje. Może nie powinienem tak skakać, bo wtedy nic się nie stanie właśnie. Powalone. Na górze też nic się nie dzieje. Ja pierdzielę, ale ze mnie błyskawica. Ojcz. Błyskawica się zepsuła. Gdy chwilę tak pobiegnę, będę biegł. Coś się może stać. Grace of Love. Hmm. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem. Wow, jaki ja szybki. Wow! Co jest? Co się dzieje w ogóle? Ja cię kręcę. Nie, no to jest niesamowite jakieś.
Ty, dosłownie, co się dzieje w ogóle? Wow! Wow! Chyba jestem serio szybki. Nie wiem, na co to ja mam czekać. O mój Boże. Do not. Okej. Czy mi się zdaje, czy teraz po prostu jakiś kwadrat się robi tam? O nie. No nie, no. Dawaj na górę, cioto, ty ćwoku. Ja pierdzielę. Teraz nie zrobić faila. Ja pierdzielę, co za disco. O mój Boże, co się dzieje? Można przy tym uciec D, C. D, C, mam to zapamiętać? Nie wiem, w każdym bądź razie na razie D, C. Chyba że przegapiłem pierwszą literkę. D, C, zaraz coś. Nie wiem, może to znaczy, że jak on blisko ode mnie jest. O mój Boże, zaraz umrę. On jest strasznie blisko. O mój Boże. To chyba oznacza, jak blisko ode mnie jest, albo jak dale-, daleko. Idzie to pewnie w kolejności A, B, C, D. O mój Boże, A, B, C, D, E, F, G. No nie no, zaraz B będzie. To znaczy, że ja jestem od tego daleko, gdy jest B, a zaraz A. Czy, czy C zaraz będzie? A jest, okej. Chyba oznacza, że jestem od tego ja daleko. Nie jestem tego blisko. Tak mi się wydaje. Gdy się pozbędę A, to, to zniknie, co nie? Nie mam pojęcia, to jest naprawdę jest powalone. Nie, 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 nie. Wolny jestem. Dawaj A. S! Co? Achievement jakiś. Z S-ką, ale co masz po S? No nie. No muszą być te ściany powalone, zasrane. Nikt ich nie lubi. Nikt. O mój Boże, ile ich tu może być? S plus. S plus plus zaraz będzie, co nie? Albo S minus, bo plus i plus to minus. Co nie robi? Nie, nie, nie. Już po mnie. Już po mnie. Już po mnie. Ty zaraz po mnie, zginę zaraz. No nie. No nie.
No nie! O mój Boże! O mój Boże! O mój Boże, wyratowałem się! Nie! Nie, to jest taki stresik teraz. O mój Boże. Czy to będzie mnie goniło już, nie wiem, forever jakieś? Jakiś S plus plus, jakiś dokument sin. Co się dzieje w ogóle? Ile to może jeszcze trwać? Nie wiem, ale to już długo trwa. O Jezus Maria. S cztery plusy już. Ile to jeszcze będzie się ciągło? Ja pierdzielę. Nie, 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 nie. No nie, nie. Nie, dobra, dobrze jest, dobrze jest. Nie lubię tych ścian, co się tak zwężają. Najgorsze ściany, albo gdy takie kółko jest. Nie. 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 Nie, nie. Tu jest. No nie, umrę zaraz. O nie. No nie. Ten licznik, ja pierdzielę. No muszę się te ściany tak zwężać. Już wolę takie zakręty. Ile to jest już plusów? Nie wiem, piosenka zaczyna się robić cicha, to może zaraz zniknie ten stwór. Ja pierdzielę, nie wiem, to nie... Nie, może jednak nie. Może on po prostu już jest bez końca. I mam po prostu, nie wiem, do dziesięciu plus. Nie, ja nie wiem, nie mam pojęcia. Powalone. Powalone, ale już długo to trwa. Ile ja tych plusów mam jeszcze uzbierać? Jakieś oko tu jest. Nie, nie. Nie. Nie, nie. Dobra, umrę. Umrę. Nie. O mój Boże. O mój Boże. Co jest w ogóle? Co się dzieje? Ale co mi z tych esek, no? Z tych plusików. Nie wiem. Może się przekonam, gdy umrę. Albo gdy to się skończy, w co wątpię. Nie, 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 nie. Odbijaj się dzielnie. Nie cofaj się też. Nie, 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 nie. Dobra, dobra. No nie, to jest zaraz za mną. O mój Boże.
O nie, prawie mogłem umrzeć w sumie. Ojejku. Ile ja mam już tych plusów? No to jest, to, to nie, nie zaczyna robić sensu. Ile to może się jeszcze ciągnąć? Ja pierdzielę. Przynajmniej coś się dzieje. Nie, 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 nie. Debilu, debilu, debilu. Debilu. Za tobą jest. Ogarnij się. O nie. O nie. Dobra, umrę. No, kurde, no. Okej, gdy sobie skloczuję dużo razy, to coś dostaję. Okej. Spoko. Jestem wtedy szybki, bardzo szybki. Co jest? Co jest? I sobie mima dodałem. Widoki. Dobra, normalnie sobie będę biegł. Tylko czy ten pasek serio musi być aż tak na środku? No nie widać, co to tam pisze, bo to takie jakieś zarąbane. Oj Boże, Boże. Dobra, biegniemy. Ale co to, to oznacza tamto coś? O tamto. Nie wiem. On jest śmieszny po prostu. Hands off. Okej. Dobra, tutaj, tutaj, tutaj. Pięknie, ładnie, fajnie, zgrabnie. Okidoki. Tego Zena to tak sobie chciałem sprawdzić. Dobra, to nie jest tak jak na Zenie, nie mogę się odbijać w nieskończoność. No właśnie. Tutaj pociągnij, tutaj przyczep jakby. Dobra. I tutaj teraz. Czego chcesz? O! Mogę... O kurde. No to nieźle. No to nieźle. Teraz sobie mogę tak zrobić. Tak. Oczywiście, że mogę. Mogę być szybki.
Ale nie za szybki. To były te oczy. Więc ja mam nie patrzeć. Okidoki. No kurde. No nie idzie mi najlepiej, no. O Jezus Maria. Okidoki. Jedziemy z tym koksem. Może rekord się uda zrobić. Bo mój rekord to jakoś chyba pięćset, coś takiego. Tutaj, okidoki. O mój Boże, ty śmieciu zasrany. Okej. Ale fajnie, ale fajnie. Fajne serduszko, fajne serduszko. No kurde, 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 co jest? Dobra, biegniemy. Nie patrzymy się. Tutaj to dawaj, otwieraj. Tutaj tak. Co to było? To był Slugman? Czyli ten czarny typ? Nie wiem. Ale jestem szybki. O nie, bo to ten. Dobra. Gdzie to mam dać? A, tu. Ojejku, coś słabo mi chyba idzie. Coś jakoś, żebym chwilę w tą grę nie grał i jakoś tak, jakoś się coś podziało. Dobra. Ale coś jest. On mnie może za... Nie mogę w niego wejść. Okej. Spoko. Kurde, croucha powinienem używać. Odejdź, człowieku. Nie patrzymy na niego. Dobra, super. Idziemy dalej. Gonimy, gonimy dalej. Wow! O mój Boże. Ty śmieciu. Dobra, nie patrzymy na niego. Żeby tylko w niego nie wejść.
Okej. Dobra. Spoko. Nie cierpię cię. Jeszcze gdy ten mim jest, to to będzie utrudniało tylko sprawę. Dawaj przejście. Dobra. No nie, no ten. Odejdź ode mnie. Dobra. Spoko. Chyba nie jest najgorzej, ale mój rekord to jakoś pięćset, ale to było bez mima. Więc teraz mam utrudnienia. Dobra, level up. Speed boost, spoko. Zgaśnij śmieć. Okej. Dawaj, lecimy z tym koksem. Lecimy z tym koksem. Ile beczek, co jest w ogóle? Z tym okiem. Dobra, tutaj gonimy, tutaj ładnie, fajnie, pięknie. Dobra. Weź się odczep ode mnie. Teraz ten śmieć. Muszę się na niego patrzeć. Dobra. Okidoki. Zaraz będzie można się schować pięknie. No i gonimy. Jesteś śmieciem. Tak straszysz ludzi, o mój Boże. O nie, tylko nie on. Dobra. Teraz muszę znaleźć. O, to właśnie. Ol. Muszę się patrzeć. Odczep się ode mnie. Mime. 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 Dobra. Reakcja, atrakcja. Nie mogę jeszcze. Okej, dobra, spoko. No nie. Dobra, spoko. Na niego się nie patrzę. A to już chyba dozer może być. O mój Boże. O wilku mowa.
No o wilku mowa. To nie mam się w niego patrzeć, okej, dobra, spoko. Zarąbałem sytuację, po prostu, co nie? Bo ja w niego wbiegłem. Okej, spoko. O nie, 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 nie. Dobra. Uciekamy z tym koksem. Dobra, speed boost. Dobra. Kupa z bobra. Ale to czerwone z lewej strony ekranu no troszeczkę przeszkadza. Okej. Śmieciu. Szybko! Ja pierdzielę. Dobra, mogę się tego pozbyć. Niepotrzebne mi to. Gdy wiem już, jak on działa. Dobra. Dobra, dobra, spoko, muszę się patrzeć. Dobra. Fajowo, o nie, nie fajnie. Ile naraz? Dobra, speed boost. Nie patrzę się na niego. Okej. Level up! Juhu. Muszę się patrzeć, okej. Zaraz będzie taki dozer? Nie wiem. Jest i dozer. Okej, dobra, lecimy z tym koksem. Nie wejdę w ciebie, śmieciu. Chyba śnisz. Nie, no z nim. Naprawdę. Jej. Dawaj speed boosta. Super. Jestem teraz szybki. Nie chcę się chować, okej. Dobra. Przetrwałem. Sam się zszokowałem.
Nie, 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 nie. Dobra. Nie jest źle, nie jest źle. Nie śmieciu, odejdź. Dobra. O nie. Dawaj to tu, dobra. No nie, no co za śmieć. Ja pierdzielę. Mogę tak, oczywiście, że tak mogę. W końcu jestem nim. Odejdź. O mój Boże. Ja myślałem, że to będzie już to. To z nieba. Dobra, teraz tak, tak, okej. O nie. Jest i to z nieba. Jedziemy z tym koksem. Nie patrzę się na niego, okej. Okej, był. Z przodu teraz przychodzi. No to będzie to utrudniało sprawę. Dobra. Ojejku, prawie w niego wszedłem. Dobra, spoko. Ja pierdzielę, naprawdę. No, poważnie. Dobra. Jedziemy z tym koksem. No nie. Ty. Przez tego mima zapomniałem sobie o nim. No nie no, roztopię się. Jeszcze ten różowy, ja pierdzielę. Nie! Dobra. O ty. Ojejku. No ja pierdzielę, zrąbałem. Dobra, kolejny trade. Pog. Nie wiem, co jest lepsze. Będę musiał sobie przeczytać tutaj. To mogę kupić. O tak. O tak. Kupiłem to. Tego się chyba nie płaca, tylko to za piętnaście tysięcy pistolet jakiś powalone. Jeśli ci się to ocenić dzień. Zaraz, cześć, górę, miesiączek, papa. Pa.